Zima. Siemka wszystkim. Nawet w zimie też wchodzimy w dziury, patrzcie. Dolny Śląsk. Sztolnia jakaś 300 zł czy coś. W Szklarach. Wchodzimy, co? Powolutku. W takiej oto aurze wchodzimy do sztolni. Co tu mamy? Jest nisko. Tu jest wejście. Jak widzicie, zima. Grudzień. Jakby nie patrzeć. Sztolnia. Widzę ogólnie dostępna, bo syfu śmieci w trzybanie. Ja się tylko schylę. O. Idziemy dalej. Wyrąbane w skale ociosy. Fajnie wyglądają te ociosy takie obskubane. To jest następne wejście.
Wyjście.
Wyjście.
To tam dalej idzie.
Aha.
Tam będziesz na ten komin, bo jest tam w tą stronę ten plac.
Aha. No dobra, idziemy do przodu. Jak mówisz, sztolnia 300 zł, tak? <laughs> O, nie wiem, czy ja tu plecaka nie zostawię. I tak tu będziemy wracać, co?
No, wtedy najwyraźniej.
Ale ciepło się robi, Łukaszu.
No, to jest na pewno na plusie.
Łukaszu, ciepło się robi.
No, jest to cieplej. Na plusie, patrz tu do góry.
Dobra. Co?
Tu do góry patrz.
No, czekaj, czekaj, bo ja mam dzisiaj...
Jaki pająk tam jest. Na tej żyle.
A, no to są inni mieszkańcy. Jeszcze. A dubane jest, ale patrz jak zielona. Ale super.
To nad tobą też idzie ta żyła.
Nade mną?
U góry tam.
Aha. O. Widzę, widzę, no. Patrzcie, jaki ładny zielony kolor. Normalnie tym, jak się nazywa ten kolor taki? Ale to nie jest to, o czym ja myślę.
Oczywiście my jak zwykle z marszu, po drodze. Tu dłubali te zielone, co to było?
Nie pamiętam, jakiś minerał szalony.
No właśnie.
Ale ogólnie oni tego później nie wydobywali, tylko to wszystko. Na nikiel szło, to pewnie patrzyli na te żyły.
Uwaga na pręt. My po prostu pokazujemy mu sztolnię.
Nie pamiętam tej nazwy, jak się...
Ale tu dłubane. Dłubane jest.
Cały czas tu widać.
Cały czas tu uchwyty były. O, tu już jest koniec.
Tak, co to?
Patrz, tu uchwyty na ten. No.
Ładnie, jakie zasypane jest.
Obsypana obwał. A raczej korzenie widać już. Korzenie z powierzchni widać, Łukaszu.
No, może być.
No. Coś się obwaliło to. No dobra, no zawracamy. Ile ona miała? 150 metrów?
Nie wiem, no gdzieś wszystko... Nie, no nie, nawet.
O kurczę. Zaczepiłem się o to, patrz. Kapucą. Nic wielkiego. Mało krótka sztolnia, ale weszli my po drodze zobaczyć. Ciepło.
Zagrzać się.
Tak.
Żeby się zagrzał.
A jakoś tak my znaleźli na mapie. Podjechali my i oglądamy. Kurczę. O. Zabierzesz to, Łukasz? Weź to. O, fajnie. Toboła weźmiemy, zaraz wychodzimy. Krótki spacerek, krótko sztolnia i tyle. Wychodzimy tam, gdzie my wchodzili, czy?
Tak.
No, najlepiej. Dobra.
Krótko i na temat. Weszli, wyszli, pooglądali. Pozdrawiamy z tego miejsca. Trzymajcie się zdrowo. A my lecimy dalij w teren. A, ciężko. Lecimy dalij w teren. W śniegu niestety tym razem. Dobra. Wyłączam się, bo ciężko. Pozdrawiamy. Trzymajcie się, siemka.